Ja, ja, ja nie wysiadam.
No. Bo mogłeś mu klucz zostawić.
No kurczę, no miało być tak, że miało się...
Ale to nigdy nie przewidzisz. Jedzie coś z przodu.
Jeszcze ty się pomyliłaś z tą drogą.
Ja się pomyliłam, ty kierowca za typu. Tirami jeździsz, już jak jeździsz po Danii. My te paliwo to tak kupiemy, bo ty chyba jeździsz gdzieś, nie wiem, błądzisz i spalasz te paliwo, a później przychodzą faktury, nie wiadomo ile.
Objazd był, wypadek był, chopok. Tak jest zrobiony dobrze chyba, co?
Naklejka nowa.
Nowa, no.
I narożnik ładnie zrobili. Ja pierdzielę.
Zrób nam kawkę, zaraz przyjdziemy.
Kurwa, nic śladu żadnych nie ma.
No. To tam, gdzie byliśmy, ją zostawić.
Nie rozumiem.
To tam, gdzie ją zostawiliśmy.
To co?
To jest ta naczepa.
Tak.
No. O, takie drzewa.
Co ty za drzew, kurwa?
Dwa.
A ty gdzie byłeś?
Koło Zielonej Góry.
Głupi to.
No.
A to.
No. O piątej rano wyjechali, kurwa i... Mogłem klucze zostawić. No.
Jak do Zielonej Góry?
Do Zielonej Góry.
Specjalnie?
No.
Tak, dupa.
No.
A.
Ale po prostu nam palma odbiła. Coś strzeliło do głowy, palma odbiła i... Nikt takich drzew nie ma.
Tataraki jakieś, kurwa, potrzebują.
Tataraki!
Ja pier...
Chodź do domu na herbatkę, ja telefon wezmę. Chodź, zagrzejemy się. Obiadek będzie. Makumba, makumba. Tarirarira, rirarara. Mówiłem, że odbije mi palma. Ostatnio na moim kanale to były jakieś dramy, jakieś awarie, jakieś niepowodzenia. Proszę bardzo, dwa drzewka szczęścia. Taki pozytywny przekaz dla was, od nas, i Chopoka. Drzewka, o które trzeba dbać. Dobra, chyba mamy wszystko. Potrzebna jest tak, ziemia lekko kwaśna, yy, P H od pięć i pół do sześć i pół. To tu mam trzy worki ziemi pięć i pół, dwa worki ziemi takiego torfu odkwaszonego pięć i pół, sześć i pół. Do tego damy trochę perlitu. Perlit pójdzie i do tego jeszcze pójdzie <laughs> Obornik bydlęcy granulowany. No.
Wiecie?
No, tylko przytrzymaj ją, wejdź tu. Normalnie po... No jak nie, panie. A czemu ma zesmyknąć?
Ze dwa razy trzeba było wiązać drzew.
No to weź, no to weź po swojemu.
Nie, tak to nie.
No dobra.
Co?
Chyba że zrobisz tak, żeby zacisło, jak się podnosi.
Właśnie. Chłopak to ma łeb. Mówi, weźmiemy się i zrobisz.
<laughs>
No i chuj.
Wujek Tadek, on jak nieraz mówi, że wujek Tadek przyjedzie i zrobimy, nie?
No.
To ja już wiem, jak to będzie wyglądało.
No co, przecież pracuję.
Prawda.
No. Ja miałem w transporcie pracować. A chłopak miał być koparkowym.
Dobra.
Nie za duża ta dziura? Nie?
Boki trzeba. Tu pomarańcze.
Daj, ja trochę pokopię, daj, bo mi głupio aż.
Tu będą mandarynki.
Wujek Tadek, daj, ja pokopię.
Miał też drzewka, wiesz? Y, mandarynkowe, y,
Tak?
No.
no,
A ja właśnie wjechałem na...
A chciałbyś? Ja ci kupię.
cytrynowe. Tak.
Daj teraz ja.
Nie.
Nie.
To już końcówka jest, no.
Ja drugą dziurę wykopię.
Na końcu za kamerę włączę, będzie wykopać.
<laughs>
<laughs> Ty wujek tych filmików nie oglądasz nawet, ty nie widzisz, nie wiem, no, ty robisz robotę, o patrz ta, ile zrobiłem.
On kamerę.
Ja tak ktoś się dał w komentarzu tam gdzieś dzisiaj?
Co?
A tak z ciekawości, kim jest dla ciebie Chopok?
Przecież nieraz mówię, że chrzestny, że to wujek.
Ja wiem, ale ktoś nowy widocznie.
No, no, no. Dobra, wujek.
Nie, nie!
Wujek chrzestny, jadę już z tym.
Nie!
To w sumie trzymał.
No.
Ej.
Chrześniok jedzie. Panie, bo ja nie będę robił, wulkanizacja już nieczynna jest. Ja nie będę tutaj, wiesz, po autopomoc dzwonił.
Czekaj. Tu taki żwir jest.
Nie, nie da, nie da rady, nie.
Nie, nie, ostatnia taczka na, na full.
Dobra.
Uff. Trzeba pozamiatać później. Ciuciek, odkurzacz weźmiesz? To poodkurzasz.
Nabrudzili się, to posprzątacie.
Dobra. O kurde.
Siło padasz?
Nie, ja, ja. To dopiero jest trzydzieści procent mocy. Do małego drzewka damy tak. Jeden perlit.
Trochę obornika. Jedną ziemię taką. I jedną... O. Jedną ziemię taką. I, i to. No i trzeba pamiętać, taką palmę podlać od razu. dwadzieścia litrów. Myślę, że starczy na pierwszy raz. To później się to wsypie, bo to siądzie trochę.
Tak. Po ziemi nie lej, nie, bo błota narobi.
Tak? To siądzie, to wsiąknie. Ty idź zobacz, jest prosto drzewko, a nie.
Co później na
Ta dupa. Już tej ziemi nie syp, tamtej starczy.
Zobacz, jak to siada.
Ale zobacz, ile tam ziemi zostało.
Ja to ja po brzegach tylko sypię.
No.
Ja nie sypię na środka.
No, ale już starczy na zewnątrz.
Nie.
Przecież to wsiąknie, ciuciek tam sucho było. Starczy już.
Po brzegach.
Ciuciek prosto jest? Kurwa, muszę tą ziemię sypać, bo on się uparł na tamtą, no.
Nie, musi być tu.
Już starczy.
Nie przeszkadzaj mu w robocie.
No. Weź mi się nie wtrącaj.
No.
Nie rozwalił.
Tyś ją sam wsadził, to niech ją kończy.
No, nie, nie pomagajcie mi, nie byliście od początku, to teraz na koniec. Każdy jest mądry.
No. Nagle ręce do roboty się znalazły.
Ta.
Chcieć wujek Tadek.
I gówno bydlęce tu jest i wszystko, ja gołymi łapami to biorę.
Ja to go przejebał.
Powiedz, wujek Tadek.
Weź to złapiemy i tak wysypiemy ładnie.
Wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty. Ja ciągle studiować i uczyć do rana. Hela się cieszyć z naszego mieszkania. Ja dużo pracować i wiele potrafić. Polska teściowa się o mnie martwić.
Ona ci ciągle modlić do Boga. Boże jedyny, Makumbę zachowaj. Ja kończę studia i robić kariera. My mieć samochód i bulteriera. Ja mieszkać tu długo i nie wiedzieć czemu. Nie chcą mnie przyjąć do K P N-u. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać raz zęby, gdy iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubi czarny człowiek. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. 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 Jak chcieć uciekać, szykować do drogi, lecz poznać dziewczyna, co ma piękne nogi. Zapałać uczuciem i pałać szalenie. I tak się Makumba zakochać w Helenie. My szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci.
Nie.
Rodzice z Afryki.
Ale będzie fajnie. Powiedzą, że zgłupieli. Jak to się przyjmie? No nie, przyjmie się na pewno.
Dobra.
No to uważaj, opuszczam to. Bez Ursusa ani rusz.
Dobra. Ej.
Co jest?
Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju.
No, teraz.
Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają.
To poczekaj, ja odjadę od razu. Trzymaj tak. Ożeś panie zawiązał.
Tu zapląta.
No jedź pan. Pan nie był w marynarce.
Nie no, kurwa, urwiesz pas.
Dobra, ja odjeżdżam. Trzymaj to. Tarirarirarirararara. Ale fajnie.
Ja bym jej nie wkopywał głębiej, tyle, nie podnosił.
Nie, bo ona jest wyższa.
Dobra.
To tak ją przysypiemy tak jak teraz. Ja trzymam, ty syp.
Kurwa, gdzie masz taczkę ziemi? No jest tu ziemia. Kurwa, człowieku, to bez ziemi kurwa będzie.
Deptaj. No mówię, to lepiej tak udeptaj. Ja jadę po następną. Pół taczki będzie, no. Deptaj.
Ej, za dużo.
Dobrze.
Afryka, Polska! Makumba, Makumba, Makumba ska! Polska, Afryka, Afryka, Polska! Makumba, Makumba, Makumba ska! Polska, Afryka, Afryka, Polska! Makumba, Makumba, Makumba ska! Polska, Afryka, Afryka, Polska! Jak chcieć uciekać, szykować do drogi, lecz poznać dziewczyna, co ma piękne nogi. Ja pałać uczuciem i pałać szalenie. I tak się Makumba zakochać w Helenie. Nie szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty. Ja ciągle studiować i uczyć do rana. Hela się cieszyć z naszego mieszkania.